Dzisiaj spotkaliśmy się na stadionie w Nowej Jastrząbce. Odbyło się spotkanie drugiej rundy Pucharu Polski pomiędzy miejscowym zespołem K S Nowa Jastrząbka-Żukowice, występującym na co dzień w lidze okręgowej, oraz Termaliką Bruk-Bet Nieciecza, drugim zespołem z czwartej ligi. Myślę, że było to bardzo interesujące spotkanie. Do siedemdziesiątej siódmej minuty był dalej wynik nierozstrzygnięty, ponieważ wynik meczu był jeden jeden. Na spotkaniu pojawiło się wielu interesujących gości, sponsorów, miejscowych rodziców oraz przedstawicieli gminy Lisia Góra, którym serdecznie dziękujemy za przybycie na to spotkanie. W spotkaniu również towarzyszyła grupa orlików reprezentujących nasz klub na co dzień w Lidze Młodych Orłów. Wracając do klubu, chciałbym, można powiedzieć, pochwalić się. U nas w klubie występuje pięć grup młodzieżowych oraz grupa seniorów. Jesteśmy największą grupą zrzeszającą zawodników młodszych i starszych, którzy chętnie przychodzą i uczestniczą w zajęciach oraz treningach piłki nożnej. Najbliższe spotkanie ligowe będziemy rozgrywać na wyjeździe z zespołem Dąbrowi Dąbrowa Tarnowska. To jest to niedziela, godzina siedemnasta trzydzieści. Zapraszamy wszystkich kibiców na wyjazd i towarzyszenie naszym zawodnikom podczas tego meczu. A u nas spotykamy się w najbliższą środę, dokładnie za tydzień będziemy podejmować zespół ze Skrzyszowa, który bardzo dobrze sobie radził w poprzednich rozgrywkach, ale miejmy nadzieję, nasi chłopcy staną na wysokości zadania i kibice również zjawią się licznie jak dzisiaj, za co serdecznie dziękujemy i zapraszamy.